O, drogie dziecko, drogie!
Zostaw moje dziecko!
Ale mamo, ja go kocham. Doktorze, boję się wspomnień. A więc kiedy się to zaczęło? Cóż... Hej, która godzina?
Godzina mafinki!
Aktualnie jest 12:30.
Niech ktoś mnie zabije!
Musi pani zapłacić za swoje jedzenie. Nope. O, Timmy, nie płacz! Na serio, Timmy, skończ z tym! Timmy, to najgorsza randka, na jakiej byłam!
A teraz krowa udająca człowieka.
Alan, czy jesteś krową? Co? Nie!
Ta, ja też nie. Lecimy na deskę.
Mój chłopak powiedział, że jestem najpiękniejszą dziewczyną na świecie. <laughs> Mój powiedział mi to samo. Może być tylko jedna.
O nie! Olbrzymia latająca owca!
To są chmury.
Nie!
Zostawiasz mnie?
Wybacz, Eddie, poznałam prawdziwego faceta.
Cześć mała, ta jestem prawdziwym facetem. Lecimy na deskę?
Jesteś adoptowany.
Wy cholerne dzieciaki, wynocha z mojej posesji!
Puk, puk, kto tam? Lustro! Jestem samotny.
Chcesz zobaczyć magiczną sztuczkę? Nie! O, spójrz na to małe dziecko. A teraz spójrz na to duże dziecko. Wow.
Sieroty! Wszystkie nie żyją! Jaki człowiek mógł to zrobić?
Skater.